Z tej strony Cytrynowa i dzisiaj to jest w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jest odcinek z instalacji Gimpa, więc co? Zaczynajmy.
Hej, siemanko, z tej strony Cytrynowa.
A więc pierwsze, co trzeba zrobić, no to po prostu wpisać GIMP. I wchodzimy w gimp.org. Nie pobieramy z żadnych dobrych programów, ani nic. No to właśnie bierzemy sobie download GIMP, download 2.24 akurat ja mam. Wy możecie mieć nowszą wersję. Obojętnie. Zależy, w jakim wy też czasie to tutaj oglądacie ten materiał. Klikamy sobie ten żółty, pomarańczowy guziczek. Tak, tylko nie przechodzimy do nowej karty, tylko po prostu to instalujemy. Tak, pobrało nam się już pięknie, ładnie, elegancko. Teraz to trzeba tylko zainstalować, więc sobie otworzymy. Dlaczego ja klikam tak? Dobra, nie wnikam. Ja sobie to otworzymy. I tak, język polski oczywiście. Możemy sobie dostosować, ale ja to po prostu sobie zainstaluję. No i po prostu będziemy czekać. I w zasadzie chyba to będzie tyle. Strona oczywiście do pobrania tego programu będzie w opisie filmu. Sorry, dźwięk powiadomień.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Więc właśnie zakończono instalację aplikacji GIMP i po prostu zakończ. Jak widzicie, mamy GIMP 2.10 i tak dalej. I jeżeli właśnie będzie kolejna aktualizacja, no to nam wyskoczy nam okienko takie, siakie i owakie, że właśnie tutaj jest dostępna nowa aktualizacja, nowa wersja Gimpa. Zalecamy to pobrać tak czy siak. I od razu nas przekierowuje na tą stronę. Więc instalacja Gimpa tak przebiegała. Normalnie tutaj pięknie, ładnie, elegancko. Można już z Gimpa działać, można dodawać jakieś nowe, nie wiem, pluginy, czego w zasadzie jeszcze nigdy nie robiłam, więc jak coś to może, jak coś tam spróbuję, może uda mi się tutaj, uda mi się, co?
To po prostu zrobię taki odcinek, że coś takiego istnieje, jak to pobrać i tak dalej. Nigdy z tego właśnie nie korzystałam, więc jeżeli chcecie taki odcinek, to co? Strzelcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, że właśnie takie coś chcecie, więc co? Cześć!